Widzę w dzisiejszym odcinku to już jest już ach, normalny dzisiejszy odcinek, a już to nagrywam o siedemnastej dopiero. Patrzcie, jest totalnie ciemno. O siedemnastej totalnie ciemno. Więc się tylko L E D odbija, więc to jest naprawdę e, dzisiaj normalny vlog, ale to nagrywam dla was w dniu specjalnym. Dzisiaj jest to, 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 to. Zgadujcie. No tak. jedenastego listopada dziś nagrywa. To we wtorek wy pewnie widzicie co gdzieś tu wiele, wiele później, ale zawsze nagrywa się kilka dni przed publikacją, a nie w dzień publikacji oczywiście. I piszcie, piszcie pod post, będzie post dzisiaj wrzucony i piszcie pod postem, z jakiego kraju wy pochodzicie, bo jeżeli zostawicie tu, hmm, ja nie mam za dużo, jak widziałam, to musicie tu zostawić tysiąc, jeden tysiąc łapek w górę, to wam powiem, gdzie ja nie wiem, tu, w, tu gdzie mieszkam, więc zostawiajcie łapkę w górę, oczywiście subskrypcję na kanał, podobijamy do pięciu subskrypcji, więc warto subskrybować po więcej takich odcinków. Mianowicie dzisiaj co to były za dźwięki? To jest może być bardzo cicho. Co to są za dźwięki, widzowie? Muszę ogólnie chyba zgasić lada, bo się tutaj się ogólnie no to nikogo. Ojej, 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 ojej. To się pali to.
To ogólnie, to ogólnie widzowie bardzo, ale to bardzo rzadko ogólnie się pali w tym domu. A może wam pokażę moje dekoracje najpierw na jedenastego listopada. O jednym, między innymi jak właśnie tak się prezentuje mój pokój. Wiecie, wiecie, kto oglądał pierwszy odcinek, to wiem. jedenastego listopada tysiąc osiemnastym roku, tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Polska odzyskała niepodległość. jedenastego listopada, Dzień Niepodległości i serduszka i tu jakieś dynie. Następująco dalej mamy tadam, gazetkę i tu mamy, zgadnijcie, co pisze Józef Pius, Piu, Pis, Piłsudski. Takiego zdjęcia mam jedenastego listopada godło. To jest jakieś z gazety jakieś zdjęcie. I czytam wam, przeczytam wam. W historii Polski tak się składa, był kiedyś ponad wiek niewoli. jedenastego listopada nasz kraj z niewoli się wyzwolił. I wtedy myśl powstała taka, by przez szacunek dla przeszłości ten dzień na zawsze dla Polaka został dniem niepodległości. Oczywiście możecie to zespawnować, oczywiście możecie to samemu sobie przeczytać z innym kontentem. Jakiś znicz. Wiadomo, i tak się prezentuje gazetka dalej. Na to tu nie patrzymy, na tyle tu, no, jakieś listki to nieważne. I tu mamy tak, znicz kolejny. Nie wiem dlaczego mam takie znicze na święto niepodległości. Dalej mamy tu, nie wiem czy wy to przeczytacie, to jest chyba po prostu Polski na karteczce. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przywzięła, szablą odbierze. Jestem tu. Marsz, marsz Dąbrowski, w ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po prostu tego nie czytam, po prostu znam ją. Dalej mamy, nie wiem, czy to będzie tak widać, ale tu jest Dzień Niepodległości, Dzień Niepodległości i godło polskie. To jest oczywiście strony zewnętrznej i jakieś parę listków. Tu są liście strony, a tu od strony zewnętrznej. I tu, uwaga, uwaga, była flaga, ale ona po prostu zleciała. Mniej więcej tak się prezentuje mój pokój na ten dzień. I no co, dzisiejszy vlog to jest po prostu vlog. No ale, ale, ale te dźwięki ciągle nie dają mi spokoju. Czy ja mam zejść na dół? Ogólnie widzowie, wy nie znacie kompletnie mojego domu. Powinienem wam zrobić taki dzień, e, jakby room tour mojego domu. Bo wy nie znacie w ogóle tego domu, ale trochę z odcinków go bardziej, ale bardziej go znacie, więc dobra, to będzie pięćset, jak na tysiąc łapek w górę będę, mówię, gdzie będzie, gdzie mieszkam na tej tu mapie, a na pięćset, na pięćset łapek w górę robimy room tour domu. Oczywiście tego tu domu. Nie no, znowu jakieś dźwięki. No widzowie, to jest nienormalne. No ale jak wiecie, co ja mam zrobić? Ogólnie podchodzę do miejsca. Tego tu pewnie się pytacie, co? Znowu znalazłem maskę? Nie, nie znalazłem żadnej maski. Po prostu ją tu odłożyłam. Tam, gdzie on był. I tu tak nie ma ogólnie widać, tak. Jak wchodzicie do pokoju, to patrzcie, nie ma jej kompletnie widać, bo ona jest tu za tym tu rogiem, więc to jest jedyny tego plus, że jej nie ma ogólnie widać. Ogólnie sorry za dźwięk, bo taki to mój głos, bo jestem ogólnie chory. No każdy może być chory. To się zaczął listopad, to wiadomo, że chory men mogę ja być, więc więc trudno, ale takie życie. Dobra, było chyba wyłożymy. Chcemy zobaczyć, jak tam ogólnie wygląda. Więc stawcie łapkę w górę i suba, żeby mi nic nie zjadło. Okej, jestem już przy schodach i ciągle słyszę te dźwięki.
Mało ty z górki zjedziesz, a ty masz kościół.
Nie wiem, czy widzieliście, ale ktoś tam był. Ktoś tam, widzowie, był. Nie wiem, czy zrozumiecie to, ale ktoś tam był, dlatego tak palcem pokazałem. Nie no, widzowie, co tu się dzieje? Dobra, widzowie, może wam... Dobra, jak wiecie, ja mam... O właśnie, wyjąłem kamerę ze statywu i to jest mój statyw i bez tego by ogólnie kamera by gorzej, bym ogólnie teraz kamera jest mega ciężka. Zobaczcie, to jest taki mniej więcej taki, taki wielkość statyw. No i po prostu stawiamy. Po prostu stoi. Mogę was położyć na niego i mogę yy, i właśnie się nagrywa z niego. Właśnie tak z niego skorzystałem. I to ogólnie do niego też moje piosenki prywatne. Piosenki do niego wrzucam. Jakby na niego użyłam, bo po prostu stawiam i nagrywam, ale no co, piosenki na razie nie zapowiadam, nie, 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 nie będzie piosenki, nawet nie piszcie o piosence, nie, nie i nie. Powtarzam, piosenki na tym kanale na, na pewno na ten rok się może nie zapowiadam. Mam dla was ciekawostkę, bo być może już niedługo będzie startowało daily. Tak, daily. I może będę miał daily na kanale, choć to jest to ciężko trochę do zrealizowania. No i nie wiem, jak to wyjdzie daily, no, ale bardzo, ale to bardzo chciałbym je zrealizować, chociaż z shortsami, bo odcinki to jest za długa praca, żeby odcinek trwał mniej więcej dziesięć minut i widzowie, co na tych odcinkach ma się dziać. To jest w ogóle krótki dzień, nie ma, nie będę przecież tak jak dzisiaj z siedemnastej jest tak ciemno.
Ale będą może na grudzień, na takie świąteczne powoli odcinki, takie przygotowania do świąt, takie, takie coś już plany. Ym, no oczywiście jeszcze w tym roku się pojawi seria na tym kanale chyba, może w tym nie, w tym miesiącu nie, ale w grudniu być może być. O już mam pomysł na serię. Jeszcze wam tego nie zdradzam, ale o kurczaczki pieczone, czekajcie do grudnia. To jak ja zapamiętam. To jest wasze zadanie, widzowie. Wasze zadanie zapamiętać, żeby pisać Mateusz grudniowa seria. Więc musicie bardzo dobrze pisać pod każdym, ale to każdym postem. I wiecie co? Ja mam taką widzkę, która do mnie pisze. I kto do mnie pisze, oczywiście czytam ich komentarze, więc bardzo czekam na wasze też komentarze i oczywiście daję serduszko każdej, pod każdym jej komentarze daję serduszko, więc jeśli chcecie ode mnie dostać serduszko, to musicie pisać komentarze pod postami, a wtedy ja przypinam serduszko. Bo naprawdę na postach dużo, bardzo dużo jest więcej, ale więc ja wam tam mówię, tak wiecie. Nie wiem, czy to ogólnie mikrofon jakby słyszy, ale nie, nie, nie. No w ogóle widzowie, dźwięki. Um, dobiega ogólnie tylko z tego tamtych drzwi, więc otwieram? Mam otwierać? W ogóle nie wiem. Mam nadzieję, że mi nic tu nie wyskoczy. Już myślałam, że coś tu jest, ale nikogo tu nie ma. Więc i nie ma. Nie ma też nikogo na dole. Będę, będę was tam puścił, bo jeszcze mi po prostu kamera to bo tak przypał.
Nie, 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 nie. Więc chyba wracam już do pokoju. Więc widzowie, chyba tam z kamerą nie zejdę, ale może z telefonem już tak. Więc włączę ogólnie nagrywanie, będę tak telefon trzymał. Może coś się wydarzy. Albo mnie po prostu będę tak telefon trzymał. Dobra widzowie, to robimy, więc już się nie mogę doczekać, więc widzimy się już tam. Dobra widzowie, jestem już tu na telefonie, więc idziemy. Dobra widzowie, już mi się nie chce nawet na kamerę podłączać, ale dobra. Jeśli wam się podoba, zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych vlogów i odcinków. Więc na razie!